Mikrobiomów, ale no.
Ja nie rozumiem tej, nie czaję tej ekonomii. DBD. Dobra.
No
Idziemy na łowy. O, fajnie, o, jak...
jeżeli grasz,
Ej, ja już... Ej, zajebiście, teraz zauważyłem, widmo jak jest w niewidce i sobie idzie, to się może...
no to napieprzasz.
Nie, ale... No wie. To mogę się obijać o rzeczy i się nie blokuje, tylko się obijam.
<laughs> W szaku są, a ty masz tam gdzie indziej. I tak gość.
Kurwa, nie trafiłem.
Ja też dwa razy nie trafiłem, nie martw się, to było takie...
Dobra, trafiona. Chciała zrobić zwód, ale jej nie wyszedł.
Dobra, o, mam drugą, dobra.
Jak nie będzie tu palety... No, to ją mam.
Czy ktoś mi właśnie tutaj wskoczył do szafy?
Ciekawe, czy ta druga się tu gdzieś kryje, czy ona uciekła.
Dobra, bo ja się bawię przy tym i nie wiem, czy to dobrze robię, czy źle, raczej źle.
Musimy chyba robić...
Tam się z kimś bawisz. Nie wiem, ja znalazłem i...
Mam krwawą rarę w ogóle.
Bardzo dobrze.
O, tutaj, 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 tu, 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 tu. O, właśnie, idealnie. Zdeptasz ją? Dobra, chuj. Dobra, idź, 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 ja już zdeptam.
Może.
Bo ja muszę się uniewidocznić, nie?
Okej, mam tego.
Uwidocznić.
Kurde, jaki mis w ogóle. Te moje misy są takie... Przecież to jest jakiś żart z tymi moimi misami. Okej, dobra, teraz ładnie trafiłem.
<laughs> Ta się kryła, kurwa, jaki assassination zrobiłem. Nie jestem pewien, czy my wygramy. Bo geny im trochę szybko idą. A, jest tu już, jest...
No.
Nie pierdolę.
Dobra, nic nie gonisz.
Paleta, z drugiej strony paleta, z trzeciej <laughs> strony paleta, kurwa.
Dobra, mam jakiegoś gena, którego robią.
Tu też jest paleta, no zrzucaj ją.
Dobra. Ale to spieprzyłem.
Kurwa, te palety mnie irytują.
Dobra, mam gościa. Bardzo ładnie.
A gdzie ona poszła? Zgubiłem ją. Ale beka. A nie, tu pobiegła i tu do środka. I tu. I tu. I do góry. I tu.
Mam kolejnego gościa, a ja chyba go przytuliłem nawet.
Tu zaskoczyła?
Albo nie. Kto wie.
Dobra, chuj, nie szukam jej. Pierdolę ją.
Dobra. Pierdzieliłem, ja muszę skopać gena. Zobaczyć, czy ktoś jest w okolicy, ale nie ma.
Już kopuję gena. Ktoś jest w okolicy? Nie ma nikogo.
W głównym chyba robią.
O, mam gościa. O, czemu nie klika się?
O! Wpadła na mnie dziewczyna. Właśnie ją słyszałem i...
A to chłop był ściągnięty.
Dobra.
Dobra, tuneluję.
Idę ci zaraz pomóc.
Pierdolę to. Ja nie wiedziałem, że on był w ogóle ściągnięty, bo ja go trafiłem, miał Borroweda po prostu. Ale go leczyli.
Dobra, no tak, bo ja go przed chwilą zawiesiłem. Dobra, to...
Deptu, deptu. Trudno.
Dobra, tutaj obok mnie ktoś będzie.
Krwawa Lara.
Przy palecie. Dobra.
Dobra. Ale po co oni takie zygzaki robią? Przecież to... Niby to trochę mota.
No, wysik go do klatki. Dobra, mam gościa w klatce. Dobra. Nie idzie nam źle. Ty jesteś tam. Iść do ciebie, czy sprawdzać geny w innych okolicach? Potrzebujesz mojego wsparcia, czy sobie radzisz? Okej, radzisz.
Nie ma bloku... Ta, bo robiłem po prostu Larę na oknie, bo nie, bałem się trochę przez okno walnąć, bo nie byłem pewien, czy ten, ona kombinowała. Wiesz, że nie ma blokowania okien? W tym trybie?
Okej.
Zdajesz sobie z tego sprawę? Bo przeszła mi przez okno 5 razy.
Nie, nie zdaję.
To samo. To się nie
Oj.
Kurwa, 5 genów.
Nie. Ja mam tu obok mnie bardzo na wysokim poziomie.
Najlepsza O, paleta. Kolejny zrobiony, super, na górze.
Okej, na górze zrobili. W szaku ktoś jest. Dobra, z szaku ucieka. O kurde, mam tutaj megankę.
Sabola. Ja sabolę gonię.
Chciałem położyć. Dobra, goń.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. A, paleta, kurwa, myślałem, że nie ma. No nie, nie ogłuszyła mnie, co prawda, ale...
Dobra, bo ja tutaj miałem problem duży bardzo, bo gena mogą mi zaraz zrobić, bo go bardzo zostawiłem.
Kurwa, paleta! No ja pierdolę, ile tych palet jebanych? Kurwa mać!
Kurde.
Gdzie ona pobiegła?
Ej. Ja zostawiłem jedną osobę na ziemi, nawet nie wiem gdzie jest. Dobra, widziałem, jak się gonili.
Jebana sabola, kurwa. Gdzie ona pobiegła w końcu? Ja już zgubiłem.
Nie wiem, zostaw ją. Idź gdzie indziej robić. Szkoda czasu. Szkoda czasu. Tutaj coś wybuchło.
Dobra, idę.
Może jakieś leczonko? Tak, leczonko.
Dawaj, trzeba na dwa baty ich robić, kurwa.
Dobra. Mam larę. Dobra, mam sabolkę, ja ją walnę. Idź za larą.
To nie jest sabola. To jest ta, co tutaj była i robiła totem.
To jest sabola. No to też jest sabola. Może nie tak palecie kurzyła, ale...
Tak? W takiej czapce była.
Mhm, znaczy to jest ta fioletowa cała. Kurde, prawie ją ustajpiłem.
Ale żebym to spieprzył, to gonienie moje.
No kurwa, tu już jest paleta, to nawet się nie uwidzialniał. Wypierdalaj, mam cię w dupie.
Myślisz, że cię nie widziałem, dziewczyno?
Pierdolę cię! Kurwa, nie będę cię gonił.
Dobra.
A tu jest zrobiony gen.
Dobra, ale w szaku jest na wysokim postępie. Dobra, ale uciekli, bardzo dobrze.
Turururu. Nie chcę mi się gonić, kurwa, takich cwaniaków.
Nie, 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 nawet szkoda czasu, szkoda czasu, szkoda czasu.
Znaczy, może jest słaba, ale... O, jest.
Mam tu kogo... O właśnie, idę ci pomóc.
Dobra, trach i jest sabola, którą wtedy goniłem.
Są dwie, są dwie. Dobra, idziemy na zobaty. Dobrze pobiegłeś, tak? Ona jest tam.
Sabola jest. Biegnę na...
Kurde, pobiega w drugim kierunku.
Powiedz, że... Nie, paleta, biegnij tu! Tu, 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 tu!
Kurde! Nie trafiłem, ale jest, wpadła już.
Padła? Gdzie?
Tutaj.
Dobra, rypaj ją, kurwa.
I tamtą, po tamtą drugą też idę, bo tam wcześniej było coś takiego.
A gdzie ona jest? Też padła?
Tamta druga tutaj. Dżunglinka. Dobra, przeładuję.
Dobra, kopię pierw gena.
Kopnę tego gena. Tak, kop, kop geny, kop geny, kop geny. Ile tylko się da. I tam jest go...
Zablokował się jakoś śmiesznie.
No bo 6 razy może tego gena kopnąć. I to działa też tutaj, na to wychodzi.
A ja go raz kopnąłem.
No ja tamtego kopałem już 2 razy, więc wiesz. On tak uprzedzał wcześniej.
Dobra, kopnąłem paletę jakąś przy okazji. Ej, patrzcie, ile ich tu jest.
Dobra, idę.
Sabola. Tu było czwórka, kurwa.
Kurde, nie mogę trafić znowu. Dobra, mam megankę. Idę ci pomóc. Ciężko będzie tam to usnajpić.
Kurwa, ile tych palet jest.
Glifa.
Glifa się chciało, a chuja ci w dupę. A to ta cwaniarka, ona z latarką nawet.
Oj, dobra, wejdę do środka. Kurde, tego gena zaraz skończą. Dobra, ja kopię tego gena.
Ty, ona była kurwa cienka jak...
No bo nie miała niczego tutaj.
Gówno. Ktoś tu coś robi?
Gdzieś jest. Ja tam to kopnąłem.
Dobra, paletę trzeba poniszczyć. Wszystkie palety, kurwa, które są zrzucone.
Jak najbardziej po nich.
Jak już idę tą drogą.
Tak, jak już idziesz tą drogą, to niszcz. Dobra, to mam jakiegoś gena na starcie.
Ten gen jest na 0.
Tu mam paletę, to też zniszczę.
Ten gen jest na 0.
0, 0.
Tamten?
O, mamy tutaj.
Gdzie?
Przetepałem gdzie indziej. No tutaj, to znaczy ona była na haku. To jest ta fegminka.
A.
Fioletowa. Dobra, wracam się do szaka.
0.
To raczej się regresuje. Tak.
Tu jest 0.
O!
O, są!
Tylko to jest... O Jezus Maria.
No, wy uniewidzialniaj się, kurwa, co jest? Nie ma tu palety, wypierdalaj.
O Jezus Maria. Ale to schrzaniłem w wszystkich 30 wymiarach.
Mam cię, Sabola!
Bardzo ładnie.
<laughs>
Ja mam tamtą. Pingwinkę.
Ona u mnie jest. Dobra, zostaw.
Ona się przestraszyła, chodź.
A czego się przestraszyła?
Dobra.
No to zostaw.
O, witaj.
Cześć.
Proszę.
Dobra, Maksiu, to jest dobry mecz.
No. Poszło nam w miarę porządnie.
W miarę nam to idzie.
Chyba wszyscy, no tak, wszyscy mają urzędkę.
Znaczy pewnie jeden nam ucieknie. O, widzę. Przy tym genie tutaj. Biegnie.
Dobra, zaraz zobaczę.
Meg Thomas.
Aha. Ja mam tutaj kolejnego obok.
Dobra, ja już lecę za tą Meg. Powiedz, że tu nie ma kurwa żadnych już palet. Okno.
Kurde, zepsułem.
Jak tu będzie paleta, to się popłaczę. Jest! Jest paleta, ale dostałem, ale ją powaliłem.
Dobra, mam tamtą.
Kurwa, ile tych palet? Jest niemożliwe.
Dobra. Masz tam kogoś jeszcze?
Nie.
Bo tam była tylko ta dwójka przy tym jednym genie.
Czekaj, niszczę palety po drodze.
Niż. Dobra, idę do szaka sprawdzić. Bo ten szak jest newralgicznym punktem. O, mam klapę gdzieś przy szaku. Tylko ją słyszę, a nie widzę.
A, no to niszcz, szybko, zamykaj.
Dobra, tylko jestem ślepy, wiesz. Nie, o, tu jest, Boże, przed szakiem. Dobra, mam pierwszą. Jedna znalazła paletę.
Klapę.
Paletę, no, dokładnie. Co ja powiedziałem? No, to powiedziałem. Halo. Dobra, ty idziesz tam do sprawdzaj, to idź. Ja idę w głównym sprawdzić.
Nie ma tu. Tamta albo nie znalazła,
Albo się kampi przy, nie wiem.
albo stoi na kapie. Mam ją! Przy szaku! Nie ma dobroci dla zwierząt.
Czekaj, nie trafiłem ją, kurde, jakby było fajnie, jakbym trafił, co nie?
Nie ma dobroci dla zwierząt, jestem bezlitosnym mordercą.
Bardzo ładnie nam to poszło, nie oszukujmy się.
Haha!
Ładnie. Tylko gdybym więcej trafiał tymi toporkami, byłoby fajnie, ale nie jest źle.
Jak ja nawet nie wiedziałem, gdzie jest klapa, to jak ja miałem ją? <laughs>
O.
Mogła uciekać, może by się jej udało.
Mogła. Mogła, mogła. Znaczy tam gdzie była, to była zamknięta klapa, bo ja właśnie tam szukałem klapy przez bardzo długi.
Może tam zobaczyła ją i stwierdziła, ale tu są dwie klapy przecież.
Dwie bądź trzy, jakoś tyle się respi.
No. Dobra, trudno. Dobra. Miejsce... To jest ta najgorsza? Nie, to nie jest chyba ta najgorsza.
Nie, to jest dom matki. Graliśmy tam chyba ten pierwszy mecz w ogóle na tej najgorszej. <laughs> I tak ładnie nam poszło.
Nie, chyba nie, drugi mecz. A dzisiaj pierwszy mecz.
Drugi, pierwszy, no. No dzisiaj może pierwszy.
Aha, a faktycznie, graliśmy.
Mam już Megankę przed sobą i mam następną dziewczynę. Print best, powiadasz, do rzeka.
A ja mam nikogo przed sobą.
Ja mam dwie osoby i dwie mi uciekły.
A ja mam ślady przed sobą, przy szaku.
Nie mnie. Dobra, ja cię gonię obok krzaka.
O, wybiegł mi.
Kurde.
Dobra, idę za tą meganką. Ona dobra czy niedobra?
Była na tej palecie, to nic nie byłem w stanie jej zrobić.
Kurwa, paleta.
Dobra, mam go.
Nie chcę się jej gonić, kurwa. Zrobię gena.
W szaku. I to we trójkę, Boże.
Mam jednego, czachniętego.
Nie udało mi się. Dobra, idę za nią.
Biegnę za tą.
Dobra, to idę tam dokończyć twoje. Cuda.
No kurwa, nawet tej palety nie widziałem. Dobrze.
Nie jestem w stanie jej dziabnąć w żaden sposób. Nie, jednak jestem. Ładny domnik.
Nie mów mi, że tu tylko paleta, kurwa, gdzieś będzie.
Będzie.
O, ale nie zdążyła. Nie, nie było tu palety, na szczęście.
Dobra, staram się spokojnie. Dobra, ładnie mi się udało ją zbejtować.
Dobra, idę gdzie to... Tu są jakieś pełno śladów przy tym domu głównym, ale nie chce mi się tu ich szukać na siłę.
Dobra, jak się nie chce tu szukać na siłę. Mam jakiś ślad w jednym... O, masz dwójkę.
Wracam się kopnąć gena.
Dobra, wraca się kopnąć gena.
Bo jest chyba do połowy zrobiony mniej więcej.
Okej, ja bym sobie...
O, mam Victorino.
Kurde, rzuciłem. Dobra, bo ja tam próbowałem rzucić w niego.
Tylko są tu... O, ty szymato zablokowałaś.
Dobra, ja też muszę gena stuknąć, bo jest na 9-9 prawie.
Gdzie on pobiegł? A tu jest. Victorino, Victorino przed nosem. Robisz go?
Wiem, widzę. Tak, już położony nawet.
Rób go. Gdzie? Co tu? A tu paleta zrzucona.
Okej. O, za moimi plecami zrobiły gena.
Adam. Jesteś głupi.
Ty, on ma sprint jakiś.
Dobra, to jest też głupia Meganka. Powiedziała za mną, za mną, za mną. Dobra, widziałem jednego gościa.
Kurwa, nie trafiłem go. Jest jeszcze paleta? Spalona paleta w szaku.
Dobra. Ja gonię kogoś.
Nie go, nie gonię go dalej, pierdolę.
W ogóle miałem animację łapania przez sekundę. I zgadnij co? Nie złapałem. Ojej.
Ja tu jestem.
Tutaj biegnę. No, no. To ja idę od drugiej, ty idź od tej. Okej, ona tak poszła.
Kurwa, nie zdążyłem zamachnąć się.
Nie mam konta. O, jakim cudem trafiłem.
Masz. Deptej.
I ona w ogóle nie była pod moim kątem, żebym ją trafił. To nie miało prawa jej trafić. I trafiło. Hitboxy na plus. O Jezu. Akurat nie gena, którego zostawiłem. I tam robię następnego.
A, tu jest paleta, pierdol się. Kurwa, nie będę.
Kurde, nie mam tych toporków.
Ej, czekaj!
O, bardzo ładnie. Lecisz za nią.
Tylko ona mi tu... A nie.
Bardzo ładnie.
Ja deptam, haha.
Dobra, ty ją deptaj. Tak, bo ja od tego. I ten gen po lewo ode mnie jest zrobiony. Albo nie, ten dalszy. O, tamten jednak drugi.
Ten dalszy.
Dobra, czekaj, bo mam tu kreski. Dobra. Weź ją deptaj.
O, i deptanko szybkie.
Dokładnie, tam to zrobili. Kurde, tam jest jedna osoba, dobra. A ja bym te geny w innym miejscu posmachnął.
Szybko im idą te geny bardzo.
Okej. Jezu, jakie misy w ogóle wywalę. Bo sobie całych celów, jak się ruszają, jest troszkę łatwiej trafić. Ale tylko troszkę. Dobra.
Czemu oni jak zrzucają palety i nie ogłuszają mnie, to czekają?
Nie wiem, a czemu ten gość idzie pod paletę? Tam nikogo nie ma. Dobra, tam masz kogoś. Dogonisz go?
Kurwa, nie, no bo mi paleta, no bo tu co 3 centymetry paletę chciałem go zajść, no.
Aktualnie jestem w stanie ci pomóc, bo mam gościa gonionego.
Mam tu dwójkę.
Jakim cudem w niego trafiłem, nie wiem, ale mam go. Do szaka biegnie. Nie trafiłem, dostałem jego ostatni toporek, jest źle. Dobra, mam go.
Nie wiem, co tu się kurwa dzieje.
Wziąłem go za górę.
Nie chcę się ich gonić, naprawdę. No i chuj.
Serio? Już?
No.
Ja pierdzielę, geny
Nie, za dobrze się ganiali.
No, niektórzy naprawdę się dobrze goni. Jeszcze geny się nie bają, nie boli robić przy killerach. Tam masz kogoś? Dobra, idę ci pomóc.
To.
Pilnować. Nie no, lepiej ci pomóc.
Kurwa paleta, no jebnę po prostu!
Jakim cudem ja trafiłem?
Przecież nie widzę... Co?
Za tobą jest, za tobą, bo...
A jest faktycznie tutaj.
To nie powinno trafić.
A to ona?
Tak, to jest ona, ta, która cię uderzyła.
Aha, ja myślałem, że ty ją powaliłeś już za paletą.
Nie, nie udało mi się. Spudłowałem. To było niesamowite pudło. Ja umiem tak pudłować. To ja umiem tak pudłować.
Ta brama przed nami jest zamknięta. Przynajmniej tak wygląda i ktoś do niej biegnie.
Ta druga jest otwarta w takim razie.
Gość tam biegnie, ja za nim biegnę, ale go nie dogonię.
Za wysoko. Wiem, że go nie dogonisz, dlatego próbuję toporami trafić.
Trzasnąłem go.
No nie, moje toporki nie działają tak dobrze. Dobra, dwóch zostało, mają klapy.
I dwóch zostało.
Mają klapy. Ojej, oj, ten się nie udał.
Nie, kompletnie.
Tego nikt nie otwiera.
Znaczy znowu mamy połowę wiszeń, nie?
Chyba że tamten.
Ale generalnie za dobrze się ganiali, a ci za szybko geny szły.
No, dobrze się ganiali.
Nie było szans tego obronić.
Strasznie, no bo ja się tam, no, drugą bramę otworzyli. Ciężko bardzo, ciężko.
Co tam są?
Nie wiem, bo nie wydaje się, jakby ktoś więcej uciekł tutaj. Jest po prostu brama otwarta.
Pewnie coś kombinują albo przedłużają.
No. No, klap szukają, mi się wydaje.
Ale tam dwie osoby umarły.
No.
Uciekł. Jeden, drugi.
Klapy mi się, tamta druga. No.
Koniec. No to nie wyszło.
No trudno. Nie wyszło totalnie.
<laughs>